Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Game Troll T V. Jest to odcinek wybitnie specjalny, ukazujący się tylko raz w miesiącu na kanale. Jest to odcinek poświęcony premierom, jakie nasi polscy wydawcy mają zamiar zrealizować w najbliższym miesiącu. Więc teraz porozmawiamy sobie o bardzo ważnym miesiącu listopadzie, miesiącu, w którym już wszyscy szykują się na podbój naszych portfeli, ponieważ już za bardzo niedługo będziemy mieli, przynajmniej dla wydawców, dla nas w sumie też, będziemy mieli Mikołajki. Później będą święta, więc już od samego początku zarzucają nas informacjami, jakie to fantastyczne gry mają zamiar wydać i jakie to gry będą penetrować nasze portfele. Tak więc odcinek ważny, bardzo opasły, więc postanowiłem w nim poświęcić czas tylko na te gry, które będą wydawane przez naszych polskich wydawców, a sporo tego jest, tak więc chwytajcie za swoje kubeczki epickie w dłoń, jedziemy z tematem i, i chwytajcie się też za portfele. Tak czy inaczej, kalendarium planszówkowe na listopad właśnie rusza. Fox Games zapowiedziało cztery rzeczy, które wyda w listopadzie i teraz nim się przejrzymy. Pierwsza rzecz, jest to dodatek, ale dodatek, na który czekam i wydaje mi się, że nie tylko jestem ja wśród czekających, ponieważ będzie to dodatek do zręcznościowej gry, która nazywa się Wystrzałowe Katapulty, czyli mamy jedną, drugą stronę i strzelamy do siebie katapultami i jest to fantastyczna rozgrywka, kapitalnie się w to bawi. Najpierw budujemy, a później komuś czy nam ktoś coś rozwala. To teraz będziemy mieli dodatek Wystrzałowe Katapulty Oblężenie, premiera już dziewiątego listopada, no i e, będziemy tutaj mieli rycerzy w formie żeńskiej, ale również będziemy mieli balisty, dodatkowe elementy, z których budujemy nasze konstrukcje, no po prostu jeszcze więcej rozwałki w wystrzałowych katapultach. Dalej mamy Sherlocka Holmesa, Mistyczne Śledztwa, czyli dla tych wszystkich, którzy są fanami em, komiksów paragrafowych, kolejna część Sherlocka Holmesa, a dużo takich osób do fanów Sherlocka Holmesa się zalicza, więc bardzo proszę, macie kolejną rzecz. Em, teraz dwie dwuosobówki. Pierwsza Nanga Parbat, e, koniec listopada się ukaże i Nanga Parbat jest to gra, w której wcielamy się tym razem nie w tych, którzy zdobywają szczyty górskie, tylko w tych, którzy im pomagają. Jest to wredna dwuosobówka, gdzie będziemy sobie różne świnie podkładać, wchodząc na szczyt. No, takie gry też mogą powstawać. Kolejna rzecz, tym razem w klimacie fantasy, nazywa się ta gra Księga Czarów. Jest to gra kościano-karciana, w której to będziemy walczyli o to, kto jest lepszym czarodziejem, czyli będziemy pozyskiwać różnego rodzaju czary dzięki właśnie takiemu elementowi kostkowemu. No i będziemy musieli tę naszą Księgę Czarów zapełniać. Kto będzie robił to lepiej, wygra rozgrywkę. Może już gra nie taka wredna jak Nanga Parbat, ale również świnie podkładać można. Takie gry od Foxów w listopadzie.
Galakta. Galakta wyda dużo gier i będzie również dużo wznowień gier, ale zanim do Galakty przejdziemy, pierwsze z dwóch dzisiaj podziękowań za to, jak pięknie został przygotowany dla mnie plik z różnymi rzeczami ułatwiającymi pracę. Tak więc pani Dominiko, chylę czoła swoje już praktycznie wyłysiałe przed panią, więc jest co chylić. Bardzo, bardzo dziękuję za ułatwienie mi pracy. I teraz jedziemy sobie już z grami, które Galakta będzie miała w listopadzie w ofercie. Zaczynamy sobie od takiej wrednej gry, która już została wydana raz przez Galaktę. Widać, że się przyjęła, mianowicie jest to gra pod tytułem Oriflame i tym razem Oriflame będzie wydany w wersji Oriflame Sojusz i ten Oriflame Sojusz jest to właściwie kolejna gra z cyklu złośliwych karcianek, w której będziemy zagrywali sobie karty i robili na złość. Specjalnie dużo w pudełku nie ma, ale w pudełku czai się bardzo dobra mechanika, która spodobała się już bardzo wielu ludziom. Kolejna rzecz, która będzie od Galakty, mianowicie będzie to gra pod tytułem Kot Krywcy. Kot Krywcy nie mam pojęcia, chyba wpisuje się w taki element, że ostatnio dużo wystaw o Egipcie w Polsce. Ja za niedługo będę się do takiej warszawskiej wystawy o Egipcie wybierał. Bardzo fajna, miła i przyjemna, ale to nie o to chodzi. Gra z serii Galakta Kids, czyli dla nieco młodszych graczy. Gra, w której będziemy się właśnie wcielali w tych kotkrypców, którzy wchodzą do egipskiej piramidy i oczywiście co robią? Jak to ludzie? Zamiast zostawić tych ludzi, tych wszystkich pochowanych w tych grobach, to co my robimy? Będziemy szabrowali. Koty wcale nie są gorsze od ludzi, więc również szabrowaniem będą się tam zajmowały, tylko będą musiały uciekać jeszcze przed różnymi pułapkami, tudzież stworzeniami, które będą je gonić. Następna pozycja jest to gra pod tytułem Katan. Nowa podstawka do Katana, tym razem nazywa się Świt Ludzkości, ponieważ zostaniemy przeniesieni w taką erę prehistoryczną, więc będą, wiecie, tu Neandertalczycy, tutaj będą jakieś tam koty szablozębne, zasadniczo łatwo nie będzie, ale to wszystko się będzie opierało o klasyczną mechanikę Kataną. Dalej, kolejna rzecz, którą mamy, to jest to gra pod tytułem W Grocie Króla Gór i muszę przyznać, że jest to chyba gra, na którą najbardziej czekam od Galakty w tym miesiącu, ponieważ jest to gra, w której będziemy wcielali się w różne fantastyczne stworzenia, czyli właśnie trolle, więc otoczka fantasy jest, które będą odbudowywały, tudzież wydobywały pewne rzeczy. Gra pięknie wydana, kapitalne, świetne ilustracje, bardzo, bardzo mocno na ten tytuł czekam. No i kolejna rzecz, na którą chyba najbardziej postawiła Galakta w, w tym miesiącu, ponieważ poza tą, co, tym, co widzicie, będą różne, różne dodatki, o które za chwilkę Wam pokażę. E, więc jest to gra pod tytułem Zatoka Kupców. Zatoka Kupców, e, tytuł całkiem nieźle oceniany z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, tytuł, w którym będziemy, no właśnie, będziemy znowu w otoczce fantasy dostarczać różnego rodzaju produkty. E, gra pięknie wydana, poza oczywiście planszą, poza plastikowymi figurkami, będzie oferowała nam taką ekonomiczną rozgrywkę i rozrywkę. E, poza tą grą Galakta postanowiła wydać również Zatokę Kupców Wyrocznie, Zatokę Kupców Hodowcę Smoków, Zatokę Kupców Oberżystę i Zatokę Kupców Sekretną Skrytkę. Więc jeśli ktoś będzie chciał sobie kupić cały pakiet, no to oczywiście będzie musiał się wypróć dosyć dużej liczby kasy, ale tak czy inaczej taki pakiecik od Galakty będzie w, w tym miesiącu. I jeszcze nie skończyłem mówić o, o Galakcie, ponieważ Galakta e, Ma też dużo wznowień. Jakie to będą wznowienia? Otóż wznowienia, które zobaczcie też na jednej planszy, bardzo proszę. Będzie to Pax Pamir, druga edycja, Posiadłość Szaleństwa, Świątynia Świtu, Horror w Arkham Wśród Mrocznych Fal, Horror w Arkham Tajemnice Zakonu, dużo tego horroru w Arkham zresztą jak zwykle, Eldritch Horror Tajemnicze Ruiny, o, to sobie akurat kupię, i Eldritch Horror Widma Karkosy, o, to też sobie kupię, bo akurat do Eldritcha ostatnią wielką miłością zapałałem, nie mam pojęcia, co mi kiedyś odbiło, że jakoś specjalnie ta gra mi nie podeszła, teraz podeszła i trzyma się bardzo dobrze. To są rzeczy, które Galakta wznowi, wcześniej widzieliście to, co wyda, więc wybitnie na bogato od Galakty. Wydawnictwo Granna postawiło na dwie ekologiczne gry. Zresztą ostatnio zauważyłem, że Granna bardzo mocno stawia na ekologię, może niekoniecznie nawet tematyką, ale tym, jak robi gry i w jaki sposób przechowuje poszczególne komponenty lub proponuje przechowywanie komponentów już gier wydanych. No naprawdę tutaj muszę przyznać, że ekologia w Grannie zagościła na dobre. No i teraz dwie gry. Pierwsza gra dla młodszego odbiorcy, więc ja się bardzo cieszę. Na pewno grę pokażę mojej córce Ani i za jakiś czas, może za roczek już mojemu synowi, który będzie miał wtedy trzy lata. Jest to gra pod tytułem Złota Rybka. Gra, w której, no, kto by nie chciał takich rzeczy, złowić złotą rybkę i żeby ta złota rybka spełniła jego życzenia. I to właśnie będzie taka gra. Będziemy się w niej poruszali i grę wygra ta osoba, której rybka pierwsza spełni trzy życzenia. Super. Kolejna gra już dla nieco starszego odbiorcy, również z takim zacięciem ekologicznym, mianowicie będzie to gra pod tytułem Rakieta. Rakieta, czyli mamy pojedynek mniej czy bardziej szalonych naukowców. Chyba ich szaleństwo polega na tym, że będą robili te rakiety z takich E, wysypisk śmieci, więc jak to w Psim Patrolu jest, nie wyrzucaj, wykorzystaj, dokładnie taki piesek Rocky, sorry, ale ja w tym momencie jestem bardzo mocno na czasie, mówi, to będziemy właśnie tę ideę wcielali w życie. No i oczywiście, który naukowiec zrobi to wcześniej, lepiej i w ogóle, ten zostaje zwycięzcą. Gra, która już jakiś czas temu była mocno promowana przez Grannę, również na tegorocznym Essen. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce w tym miesiącu premiera. Lucky Duck Games wydaje trzy gry i dodatki do jednej bardzo popularnej gry, więc zacznijmy sobie najpierw od tych dodatków. Dodatki do gry Destinies, która bardzo dobrze przyjęła się na polskim rynku, gra fantasy, w której musimy korzystać z głowy, gdyż rozwiązujemy zagadkę, ale również będziemy korzystali z telefonu, co nie wszystkim akurat przypadło do gustu, ponieważ na poszczególnych kartach mamy Q R kody, które musimy skanować i właśnie w ten sposób będziemy w tej grze grali. Gra bardzo przyjemna, taka troszeczkę z takim zacięciem mocniejszo mrocznym. Ja nazywam tę grę, że jest to taka troszeczkę lżejsza wersja Tainted Graila, ale oczywiście wiem, że to daleko idące uproszczenie, trzeba samemu sprawdzić, jak ta gra wygląda. Dodatki e, Mity i Folklor i Morze Piasku w tym miesiącu ukażą się od Lucky Duck Games. No i teraz trzy gry, na które wybitnie czekam, właściwie na jedną, bo w dwie już grałem. Pierwsza, Papierowe Podziemia, której recenzję macie również na kanale Game Troll T V, serdecznie polecam, mojego skromnego autorstwa. E, Papierowe Podziemia dla tych wszystkich, którzy lubią gry typu Roll and Write, Fantasy i dobrze zaprojektowane właśnie wykreślanki. Jest to gra, w której będziemy prowadzili archetypiczną drużynę fantasy, która wchodzi do lochu i tam walczy z różnymi potworami, zdobywa doświadczenie, zdobywa przedmioty, trochę się paramy alchemią, bo robimy różnego rodzaju rzeczy, tudzież przedmioty i bijemy się ze stworami i oczywiście również z trzema bardzo wielkimi, złymi potworami. Kolejna gra, w którą też miałem przyjemność już pograć, gra, która nazywa się Sky Mines, której recenzję dopiero zobaczycie na kanale Game Troll T V. Jest to gra, w której tym razem będziemy wcielali się w osoby, które kontrolują korporacje, które kontrolują wydobycie różnych fantastycznych rzeczy na Księżycu. Ten gracz, który będzie lepiej ogarniał to wszystko, lepiej wydobywał, zdobywał więcej różnego rodzaju punktów, które się różnie nazywają w grze, zostanie zwycięzcą. Gra dla tych wszystkich, którzy lubią ciężkie, ale takie naprawdę ciężkie tytuły. I ostatnia gra, na którą wybitnie czekam, ponieważ ja lubię postapo, a postapo jakoś niespecjalnie dużo mamy jakoś w tym roku, mianowicie jest to gra, która nazywa się Radlands. Jest to karcianka, więc słuchajcie, postapo, karcianka, no co może pójść nie tak? Która ma również ciekawą grafikę, e, gra, w której będziemy wcielali się w obrońców naszego plemienia, naszego miejsca, które mamy na tej ziemi, a wiadomo, jak jest postapo, no to tych surowców jest bardzo mało, więc pojawiają się różne agresywne e, grupy, które starają się przejąć to, co ma inna grupa, która przeżyła, zamiast współpracować, taka inna opcja, więc Radlands, karcianka od Lucky Duck Gamesa w listopadzie. Lucrum Game w listopadzie postawiło absolutnie totalnie tylko na Wojowników Podziemi. To będzie wielka, wielka premiera od Lucrum, ponieważ Wojownicy Podziemi, gra, którą pokazywałem wam znowu na kanale w wersji dwa zero, ta wersja najbardziej podstawowa, ale również powiedziałem, że to nie jest tylko jedyna gra, która w tym świecie będzie wydana, to będą również inne gry, które będą również podstawkami albo dodatkami, jeśli będziecie chcieli sobie dokupić do takiej najbardziej podstawowej wersji gry, inne wersje Wojowników Podziemi. No i teraz te tytuły to Wojownicy Podziemi, czyli ta podstawka, druga edycja. Mamy również Wojowników Podziemi Zamek Zajadłej Zimy, czyli w tym momencie wchodzimy w takie bardziej mroźne klimaty. Mamy również Wojowników Podziemi Pałac Prażących Płomieni, więc zmieniamy klimat z zimnego na gorący. I ostatnia Wojownicy Podziemi Meandry Morderczych Monsunów. Wszystkie te gry różnią się od siebie częściowymi zasadami, które są pododawane, szczególnie w tych kolejnych wersjach poza podstawką, nowymi komponentami, nowymi bohaterami, nowymi potworami, więc jeśli ktoś lubi e, gry zręcznościowe fantasy, to Lucrum Games wydaje mi się, że ma chyba najlepszą ofertę w listopadzie, jaka wśród polskich wydawców jest dostępna. Wojownicy Podziemi, gra, którą totalnie uwielbiamy w Game Trollu, wam wybitnie polecam. Wydawnictwo Moria Games to wydawnictwo, które dostarczyło nam przefenomenalną, przefantastyczną grę pod tytułem Wyspy Tukana. Ja tę grę bardzo lubię, jest to świetna wykreślanka. Postanowiło pójść za ciosem i wydać w listopadzie kolejną wykreślaną grę. Tym razem będzie to gra pod tytułem Demeter. Nie wiem jak wy, ale kiedy zobaczyłem z daleka okładkę tej gry, to myślałem, o wow, jakaś kosmiczna gra, ale trochę mi tytuł nie pasował, więc zbliżyłem swe oczęta do tej gry i ujrzałem dinozaury, zobaczyłem na tytuł.
I stwierdziłem, że nie, no muszę zobaczyć, jak połączyli Demeter z dinozaurami. Tak więc jeśli chcielibyście to zrobić, to bardzo serdecznie Was odsyłam do kolejnej gry pod tytułem Demeter. Jest to kolejna wykreślanka z kartami, więc nie tylko kreślimy, ale również losujemy karty. Demeter od Morii w listopadzie. Muduko w listopadzie wydaje dwie rzeczy. Pierwsza jest to gra pod tytułem Dracula i nie jest to gra planszowa, tylko jest to książka paragrafowa, czyli znowu zagłębiamy się, <laughs> zagłębiamy Dracula, nie? W świat Drakuli, czyli mamy tego najsłynniejszego dziewiętnastowiecznego krwiopijcę, który tym razem, no właśnie, tym razem może nie będzie zachowywał się tak, jak się zachowywał wcześniej, gdyż ponieważ będziemy mieli wpływ na to wszystko, ponieważ jest to książka paragrafowa, więc no nie tak wszystko potoczy się jak w klasyce i jak w oryginale było. Wszystko od, zależy oczywiście od nas. Druga rzecz, nie jest to gra, to dopiero może być gra, ponieważ Muduko w listopadzie wypuszcza coś takiego, co się nazywa zestaw projektanta, czyli to jest taka właściwie pudełko, w którym mamy wszystko, co jest nam potrzebne do, do zaprojektowania gry, czyli jakieś puste karty, czy jakieś puste znaczniki, puste plansze, czyli wszystko to, czego używamy zazwyczaj do projektowania e, gry planszowej, tylko tutaj zamknięte, zapakowane, możemy sobie kupić i już planować podbój rynku światowego naszą planszówką, a najpierw tę planszówkę może musimy zrobić i zestaw projektanta nam w tym pomoże. Takie dwie rzeczy od Muduko w listopadzie. Nasza księgarnia wyda jedną grę i dodatek do gry, która jest reklamowana jako gra dla dzieci, ale to jest gra, w której nie tylko dzieci bawią się doskonale, to może od niej zacznijmy. Gra pod tytułem Draftozaur, gra, w której mamy takie piękne koszyczki, mamy takie dinozaury i będziemy się wymieniali tymi ko- koszyczkami, czyli mamy draft i będziemy umieszczać później te dinozaury z tych koszyczków w naszych pięknych światach. Jeden taki bardziej zimowy, drugi mniejszy zimowy, czyli mamy dwie strony planszy i za to, jak będziemy je umieszczać, będziemy dostawali punkty na koniec gry. To teraz będziemy mieli jeszcze więcej opcji, ponieważ zostaną wydane dwa dodatki, które teraz widzicie od jakiegoś czasu, a te dodatki to plejozaury i pterodaktyle, czyli będziemy mieli dinozaury pływające, będziemy mieli również dinozaury latające, więc jeśli ktoś lubi świat dinozaurów tak jak ja, to bardzo proszę. Dodatek do Draftozaura jest. No i kolejna gra, e, tym razem dwuosobówka, ale można sobie również zagrać w pojedynek, czyli sam ze sobą, czyli można powiedzieć tak jak wyglądało moje dzieciństwo, czyli najczęściej grałem w gry planszowe sam ze sobą. To tym razem bardzo proszę, mamy grę pod tytułem Syndykat Zbrodni, czyli będziemy mieli gangsterskie porachunki, będziemy mieli dzielnice i będziemy zbierali wpływy w tych dzielnicach po to, żeby oczywiście sięgnąć po gangsterski limit, czyli po prostu opanować miasto i jak Don Corleone mówić, ho, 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 to moje. No a zasadniczo on tak nie mówił, ale można sobie tak wyobrazić. Syndykat Zbrodni od naszej księgarni nadchodzi. Wydawnictwo Ogry Games, które w tym momencie będę omawiał, najpierw muszę przeprosić, bo nawet kiedy dzwoniłem do Jacka, serdecznie pozdrawiam, z wydawnictwa Ogry Games, ten powiedział mi, że łezkę straszną uronił, kiedy robiłem zestawienie o roll and write'ach i nie powiedziałem nic o kartografach. Najmocniej przepraszam, po prostu wyleciała mi ta gra z głowy. Wiele osób napisało: ej Piotrek, dlaczego nie mówisz o kartografach? To w tym momencie głowę popiołem posypuję, po prostu zapomniałem o tej grze powiedzieć. To jest również fantastyczny roll and write. Jacku, nie gniewaj się na mnie, że o tej grze nie powiedziałem, jak również wy wszyscy gracze musicie wiedzieć, że Ogry wydały taką grę jak Kartografowie i to jest fantastyczna, rewelacyjna gra, o której wcześniej po prostu nie powiedziałem. Ale teraz w takim razie jedziemy sobie do kolejnych rzeczy, które właśnie Ogry Games będą wydawały w listopadzie i najpierw mamy tutaj anglojęzyczne wersje sklepowe gier, które bardzo lubicie, czyli właściwie jest to seria Unmatched, gra, która spotkała się z waszym wielkim zainteresowaniem i teraz jakie tytuły będą tym razem dostępne? Po pierwsze będziemy mieli Marvel Redemption Row, mamy Marvel Hell's Kitchen, Jurassic Park V S Raptors i Jurassic Park doktor Settlers V S T-Rex. Tak więc kolejne zestawy fantastyczne gry Unmatched, gdzie mamy plansze, mamy różnego rodzaju figurki, mamy mniejsze miniony, które będą pomagały, mamy również mechanikę karcianą i po prostu będziemy się pojedynkować na planszy. Bardzo dobra gra, która się kapitalnie przyjęła w Polsce, no i rzeczywiście ogry tutaj odcinają kupony o tej popularności, super. I kolejna gra, którą już chyba kolejny raz ogry zapowiadają, tym razem może się wreszcie pojawi, mianowicie będzie to gra pod tytułem Tindaya. Tindaya jest to gra, w której, i teraz skorzystam z opisu, bo opis jest bardzo fajny, jest to gra, która toczy się w u progu piętnastego wieku na rajskich wyspach, znanej dziś jako Wyspy Kanaryjskie. Właśnie ujrzeli je konkwistadorzy. Każdy gracz musi poprowadzić rdzenne plemię do przetrwania w świecie rządzonym przez bogów i kształtowanym przez klęski żywiołowe. <laughs> Wydaje mi się, że ci ludzie, którzy sobie tam żyli, radzili sobie doskonale bez konkwistadorów, ale tak czy inaczej rozumiem, o co chodzi w tym opisie. Gra będzie miała kilka wariantów. Gra będzie miała wariant współpracy, solo, konkurencji i zdrajcy, więc taka e, mm, survivalowa gra, e, o którą bardzo ostatnio mocno prosiłem, grając sobie w Robinsona Crusoe. Bardzo proszę, wreszcie ujrzy światło dzienne i Ogry Games będą jej wydawcą. Tak więc to wszystko od ogrów. Zanim przejdę do omawiania gier od portalu, chciałbym bardzo, ale to bardzo podziękować pani Martynie za to, jak fantastycznie przygotowała pliki dla mnie. Wiecie, dla mnie jest to pewna praca i jeśli ktoś chce mi pomóc, jest to wydawca, który przysyła mi pliki z gotowymi grafikami wycięte w wektorach. Dodatkowo przysyła mi opisy wszystkich gier, gdzie mogę sobie jeszcze znaleźć. Tutaj jeszcze mam linki i w ogóle to jest to niezwykła, niezwykła pomoc. Dlatego pani Martyno, jeśli się spotkamy, to absolutnie wielkie high five, jakiś prezent jeszcze pani zapodam, ponieważ co miesiąc robi to pani naprawdę rewelacyjnie, najlepiej spośród wszystkich wydawców, więc bardzo, bardzo dziękuję za ułatwienie mi pracy. No ale dobra, tyle jeśli chodzi o podziękowania, to teraz przechodzimy sobie do gier, które portal wydaje w listopadzie. Najpierw zaczynamy sobie od gry, która już została wydana w dwa tysiące dwunastym roku, a teraz będzie jej wznowienie. Mówię tutaj o grze pod tytułem Suburbia, e, która zostanie wydana razem z rozszerzeniami. E, Jest to gra tego samego autora, który wydał Zamki Szalonego Króla Ludwika, czy na przykład Wilkołak, więc jest to dosyć znany autor i w samej grze będziemy się tym razem wcielali w planistów wielkiego miasta. Tak więc jeśli lubimy takie rzeczy o budowaniu, No to coś takiego dostaniemy. Kolejna gra o tytule Virtu. Virtu jest to taka rozbudowana gra typu Area Control, w której najbardziej zainteresowało mnie co, że w tej Area Controlce mamy mechanikę rondla. Mechanika rondla to jest to samo, co na przykład mieliśmy w grze pod tytułem Imperial dwa tysiące trzydzieści i tam mechanika sprawdziła się doskonale, tak jak zresztą w każdej Area Controlce, więc rondel Area Controlka to gra Virtu od portalu. Kolejna rzecz jest to premiera gry pod tytułem Eleven. Eleven jakoś, ha, wiecie, jest to gra ekonomiczna o piłce nożnej i rzeczywiście pewnie takiej gry brakowało w takim zestawieniu gier planszowych, natomiast muszę przyznać, że piłką nożną ja się jakoś niespecjalnie interesuję od momentu, kiedy większość polskich sędziów, była kiedyś taka afera, kiedy ja chodziłem jeszcze w liceum do szkoły, powsadzali za korupcję, a ostatniego uczciwego sędziego złapali po jakimś czasie. Okazało się, że nie był taki uczciwy, tylko okazało się, że pieniądze schował w oponie i jakiś tam policjant stwierdził, że a sprawdzimy jeszcze opony. Boże, co to trzeba mieć w głowie, żeby jeszcze opony komuś rozcinać i sprawdzać, czy są tam pieniądze. Akurat tam były pieniądze, więc no, od tamtego czasu piłką nożną się nie interesuję, ale ekonomię lubię, planszówki lubię, no to może na Eleven spojrzę. Kolejna gra od portalu jest to gra pod tytułem Proszę wsiadać. Proszę wsiadać jest to gra typu Roll and Write, czyli bardzo proszę, jak tam się rozszerzyły oferta Roll and Write'ów wśród różnych wydawców, widać, że jest to mechanika, która jeszcze ostatniego słowa nie powiedziała i być może premiera Proszę wsiadać to pokaże. Jest to gra, która ma kilka wariantów, właściwie dwa <laughs> najważniejsze, prosty i trudny, dzięki czemu osoby zaawansowane i niezaawansowane znajdą coś w tej grze dla siebie. Jest to gra, w której będziemy, proszę wsiadać, czyli po prostu będziemy rysowali trasę i będziemy zbierali różnych turystów po drodze. Kto będzie robił to lepiej, zostanie zwycięzcą tej gry. Kolejna gra jest to gra Oath, jest to tym razem zaawansowana gra Area Controlka, w której również poza taką grą rywalizacyjną będziemy również mieli tryb kampanijny, więc bardzo proszę, jeśli ktoś lubi gry area kontrolowe, to bardzo proszę, a że takich osób jest sporo, to na pewno na Oath, piękną, prześliczną grę na pewno spojrzycie. No i ostatnia gra, hmm, jest to taka gra typu bardziej rozrywkowego. Gra nazywa się Ostatnia Wiadomość, w której wcielamy się w osobę, która będzie musiała naprowadzić policję na pewnego zbira, który dokonał pewnej złej rzeczy i mamy trzydzieści sekund na rysowanie, więc na pewno nie jest to gra dla mnie, ponieważ moje talenty plastyczne wyczerpują się już na etapie mojej czteroletniej córki, która już lepiej rysuje ode mnie, więc ja za Ostatnią Wiadomość jakoś specjalnie chwytał się nie będę, ale jeśli macie talent taki właśnie ilustracyjny, plus lubicie gry takie detektywistyczne, to bardzo proszę, Ostatnia Wiadomość od portalu w listopadzie. Ravensburger w listopadzie wyda nie jedną, a dwie gry, które odnoszą się do ich planszówkowego hitu totalnego. Mianowicie jest to kapitalna gra na wejście, nazywa się Minecraft, która oczywiście odnosi się do niezwykle, niesamowicie popularnej gry komputerowej. Jakiś czas temu ta gra się ukazała i już wciągnęła bardzo, bardzo wiele graczy do świata gier planszowych i ja z tego faktu się bardzo cieszę. Dlatego nic też dziwnego, że Ravensburger postanowił wydać kolejne dwie gry, które odnoszą się do tego Minecrafta. Pierwsza gra Będzie to gra pod tytułem Minecraft Portal Dash. Będzie to gra kooperacyjna w pełni dla jednego do czterech graczy, gdzie tym razem będziemy próbowali wyjść z jakiegoś dziwnego świata i oczywiście będziemy musieli to, co w Minecrafcie robimy najczęściej, czyli zbieramy surowce, robimy różnego rodzaju rzeczy z tych surowców, pokonujemy różnego rodzaju stwory, a ostateczna brama broniona jest przez wielkiego złego i my musimy tego złego pokonać. A druga gra, która w oryginale nazywa się Heroes of the Village, a w Polsce będzie nazywała się Uratuj Wiosce, Wioskę, ponieważ to będzie znowu gra kooperacyjna, w której to kooperacji e, tym razem będziemy musieli obronić wioskę przed nacierającymi różnymi stworami. I znowu zbieramy różne rzeczy, konstruujemy różne rzeczy z tych elementów i bronimy wioskę. Te dwie rzeczy w listopadzie od Ravensburgera. Rebel. Rebel w tym miesiącu absolutnie totalnie poszalał e, z jedną konkretną grą. Oczywiście ma różne tytuły ciekawe w ofercie, ale jedna rzecz e, była dla Was bardzo mocnym zaskoczeniem. Mianowicie Rebel jest dystrybutorem gry, która nazywa się Hero Quest Game System Edycja Polska. Gra, która będzie prawie sześć stówek kosztowała, ale jest to gra taka, wiecie, barbarzyńsko-legendarna. W Polsce wreszcie ukazuje się w polskiej wersji językowej dla tych wszystkich, którzy robią dungeon crawlery, czyli po jednej stronie mamy tego, wiecie, złego, który będzie konstruował, będzie robił wszystko, co złe dla nas graczy, a my gracze będziemy starali się tam przeżyć i po prostu dać mu mocno w pięty lub w inną część ciała. Hero Quest, legendarna gra fantasy w tym miesiącu od Rebela. Kolejna rzecz, również można powiedzieć legendarna gra Splendor. Splendor, który jest kapitalnym gatewayem, wiele osób do świata planszówkowego ściągnął, to tym razem Splendor będzie miał swoją wersję dwuosobową. Tak, wiem, że w Splendora można grać w, normalnie w dwie osoby, ale postanowiono odciąć kolejny kupon i wydać Splendora konkretnie na dwie osoby, tak więc z dedykacją dla tych, którzy lubią tytuły dwuosobowe. Następna gra, na którą również mocno czekam, tak samo jak na Hero Questa, mianowicie jest to gra pod tytułem Terakotowa Armia. Terakotowa Armia, w której jesteśmy totalnie, jest to gra wyzuta z czegoś takiego jak losowość, więc dla tych wszystkich, którzy lubią planować i później mieć pretensje tylko do siebie, to bardzo proszę, Terakotowa Armia, gra, w której właśnie będziemy tę terakotową armię tworzyli w tym miesiącu od Rebela. Piękne wydanie, absolutnie totalnie czekam. Dodatek do Azola, Azola, ale dziwnie powiedziałem, dodatek do Azula, chyba jest to pierwsza rzecz, która będzie markowana Rebelem i tutaj do Azula będzie przyczepiona. Azul, dodatek do gry Kryształowa Mozaika. Kolejna rzecz, gra pod tytułem Velonimo. Velonimo jest to gra karciana, gdzie będziemy się ścigać, będziemy brali udział w wyścigu kolarskim. Tylko jak widzicie, na tym wyścigu kolarskim będą ścigały się zwierzątka. Kto pierwszy pozbędzie się kart, ten zostanie zwycięzcą. Więc taka prosta, szalona mm, gra. E, gra, na którą czekam ja i na pewno moja córka, mianowicie ta gra nazywa się Haystacks. E, jest to taka jednoosobowa łamigłówka, gdzie będziemy musieli układać pewne elementy na planszy. Ja na tę grę czekam mniej, ponieważ tutaj widzę takie zacięcie ubongo, czyli będziemy musieli upychać zwierzęta w jakimś takim pomieszczeniu. Ja do takich e, rzeczy specjalnego, e, po pierwsze cierpliwości i talentu nie mam, ale Haystacks na pewno e, coś takiego będzie grane u mnie w domu przez inteligentniejszą <laughs> część domu, czyli przez moją żonę i przez e, moją córkę. Syn jeszcze za mały, żeby nie było.
No i ostatnia gra, e, gra, która też młodszym e, osobom może się spodobać, e, mianowicie jest to gra pod tytułem Dawno, dawno temu, jest to już trzecia edycja tej gry, więc zobaczcie, jak ta gra się podoba. Gra Dawno, dawno temu polega po prostu na tym, że tworzymy pewną historię razem z innymi graczami za pomocą takiej prostej mechaniki kartowej, karcianej, więc jeśli chcemy kogoś nauczyć lepszego wysławiania się, tworzenia narracji, tudzież w przypadku dzieci spokoju w opowiadaniu takich rzeczy, to jak najbardziej Dawno, dawno temu jest dobrą pozycją. I to by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że już czujecie się jak najlepiej poinformowani, jakież to gry zostaną wydane przez naszych polskich wydawców w listopadzie. Wszystkie informacje pochodziły prosto od tych wydawców, więc jak coś się nie ukaże, to bardzo proszę do nich ścigać, że o, dlaczego tego nie wydaliście, przecież pisaliście, że wydacie. Dokładnie tak jest. Jestem również bardzo ciekawy, na jakie gry najbardziej czekacie spośród tych, które zostały wymienione, a muszę przyznać, że w listopadzie naprawdę bardzo, ale to bardzo bogata oferta. Kurczę, w sumie można byłoby raz kiedyś zrobić, ile trzeba byłoby mieć pieniędzy, żeby wszystko to, co wydawcy wydają, kupić w danym miesiącu. O, może zrobię coś takiego w grudniu. Tak czy inaczej, bardzo celnych i udanych wyborów Wam życzę i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!